Dzisiaj chcę porozmawiać o dwóch rzeczach, pierwszej i drugiej, a w ramach pierwszej rzeczy chcę porozmawiać o dwóch prędkościach, pierwszej i drugiej.
Pięknie. Zespół dwóch prędkości.
Zespół dwóch prędkości.
Tak naprawdę chcemy wrzucić taki temacik, żeby wywołać nim małą burzę.
To nie taką, jaką dzisiaj była, bo już świeci słońce.
Bo już jest po niej, tylko po prostu burzę w rozumieniu takim, czy nie jest przypadkiem tak u was, że kiedy pracujecie w zespołach, obojętnie czy mówimy tutaj o zespole scrumowym, czy o jakimkolwiek innym zespole, czy nie zauważacie u siebie, że są dwie prędkości? Prędkość, jaka była prędkość Star Treku?
Pierwsza.
Warp, warp, warp. Prędkość pierwsza i prędkość druga, czyli prędkość reprezentowana przez osoby, którym się chce i prędkość reprezentowana przez osoby, którym, no właśnie, nie chce się, czy nie są wystarczająco zmotywowane, wystarczająco nakręcone na to, żeby razem z nami pracować i razem z nami wykonywać to, co jest do zrobienia w naszym zespole.
To teraz ja spróbuję to opisać swoimi słowami, żebym się upewnił, czy dobrze cię rozumiem, bo temat jest nowy tak dla mnie, jak i dla naszych widzów. Chodzi o to, że czy chodzi ci o to, że w zespole wyraźnie widać dwie postawy i zespół przez to dzieli się na dwa podzespoły. Taki zespół, który jest dość optymistyczny i wszystko brnie do celu i jest, powiedzmy, agile'owy, i zespół taki, który jest agile'owy tylko z nazwy, który nie do końca jest zachwycony tym podejściem, który tak naprawdę robi tylko to, co musi, a nie to, co powinien. O.
Powiem tak, nie myślałem o tym w tym kontekście, w którym powiedziałeś, bo ja pomyślałem o tym w zupełnie inny sposób. Pomyślałem o tym tak, jak już to starałem się nakreślić, czyli motywacja ludzi do tego, żeby chcieć coś dać od siebie i chcieć jakby rozwijać ten produkt w sposób, który może nie był na początku zakładany, versus ludzie, którzy tak naprawdę przychodzą do pracy po to, żeby zrobić to, co im narzucono. Czyli tak naprawdę wykonują pracę, która została ogarnięta przez tą drugą część zespołu, bo tak to można nazwać.
Okej. O, okej. Dobra, to już teraz chyba i my, i nasi widzowie pozdrawiamy. Mamy pełny obraz sytuacji. Spróbujmy to uszczegółowić. Czy to dalej jest jeden zespół? Może tak.
Tak, to dalej jest jeden zespół i to jest, albo powiem inaczej, to najczęściej pewnie będzie jeden zespół i to są zespoły, które pracują wspólnie, z tym, że wytwarza się w nich jakaś taka wewnętrzny, może wytwarza się jakiś taki wewnętrzny, może to być to, co powiedziałeś, taki podział, tak?
Jest jeden.
Nie wiem, z czego on się bierze, bo mówimy sobie zawsze i jedna z 12 zasad zwinnego tworzenia oprogramowania mówi wprost, twórzcie zespoły wokół zmotywowanych ludzi, czyli nie powinniśmy mieć takiej sytuacji, że część osób przychodzi po to, żeby przychodzić i odbębnić kolejne 8 godzin pracy, a część osób przychodzi po to, żeby w jakiś sposób no, dać kopa temu projektowi, tak? Dać kopa temu, co robi i pchać to calusieńki czas do przodu, bo widzi tam ten szczęśliwy koniec i widzi tam cel swojego jakby jestestwa.
Więc to nadal jest jeden zespół podzielony jakby niewidzialną linią przez środek na pół. I tutaj się zastanawiam, bo pewnie nie jesteśmy sobie w stanie odpowiedzieć jednoznacznie na pytanie, dlaczego tak się dzieje.
Okej.
Jesteśmy pewnie w stanie dać jakieś porady, jak sobie z tym poradzić. Porady, jak sobie z tym poradzić. Masło maślane. Jesteśmy w stanie dać tipy, jak sobie z tym poradzić.
Jeżeli chodzi o radzenie sobie, to wydaje mi się, że już wystarczająco dużo mówiliśmy w temacie Scrum Mastera i nie tylko. Dużo mówiliśmy o zespołach, więc linki te, które nam się wydaje, że mogą pomóc, umieścimy pod filmem.
Nie wiem, czy masz problem z motywacją ludzi, nie wiem, czy masz problem z tym, że ludzie przychodzą do pracy, by robić tylko i wyłącznie to, co im każesz. Ale jeżeli widzisz u siebie pierwsze symptomy tego, że może się dziać coś niedobrego, zapraszamy cię do naszej nowej podsekcji w sekcji szkolenia, gdzie odpowiadamy właśnie na twoje potrzeby. Zapraszamy.